Masz rację, nie nazywasz się raperem, jesteś ej, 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 ajowym cfelem. Ten Kukirin podjedzie pod górki większe niż ty na swoim gaciku. Mordo, co ty masz z matmy? Tą nutę robiłem pół godziny według prawdy. Już 10 razy płaczesz o ten album, jakby był czymś zajebistym.
Kogo próbujesz oszukać?
Sam ja przebijam wynikami cały wasz label. Ja się śmieję z ciebie, powiedz mi, kiedy to zrobiłem. Mam problem z popularnością, niezły kurwa flex, jak masz 60 słuchaczy.
Jeśli chodzi o umowy, to sam jedną podpisałeś i chyba nie zapomniałeś, że 90% kontraktu ci napisałem.
Dwie osoby tam masz i to się nazywa label. Mój dystrybutor jest lepszy od waszego Rutenote, więc mi nie pierdol coś o hajsie, bo z niego nic nie dostaniesz. Wygaś ci tydzień temu, zostawię to bez komentarza.
Po twoich trackach widzę, że artysta był robiony na temu.
Ha, przejebaj 100, a ja niby o 33 płaczę, ale to twój ziomek chciał ci najebać za 10 złotych na dystrybutora.
Ja pierdolę. Wyzywasz mój label, ja mam przynajmniej label na streamingach.
Nic nie nabijałem, samo przyszło. Jeśli twój ból dupy nie pozwala ci uwierzyć, no to trudno.
Nie wiem, co ci się pierdoli, ale nigdy nie zmieniłem nazwy.
Wyzywasz Nexadę.
Zgadnij, kto osiągnął 300 tak pod nutą na Spotify.
Tak, Nexada. Przestań już pierdolić o tej hulajnodze.
Ja wiem, że jest szybsze i lepsze od twojego rowerka z temu, ale już się tego rozpowiadasz.
Nie chodzi mi tylko o hajs, dla udowodnienia zrobię nutę, a wszystkie pieniądze z niej polecą na schroniska.
Koniec bifu po jednej odpowiedzi. Ja pierdolę, kurwa!